Cześć, witajcie na moim kanale. Zapraszam Was na przegląd ze mną. Jestem w Pepco. Z tego miejsca poproszę Was o polubienie mojego kanału z dzwoneczkiem, jeżeli jeszcze tego nie robicie. I słuchajcie, jeżeli lubicie takie długie przeglądy, to zostawcie pod tym filmem serduszko. Dajcie znać, że jesteście ze mną i że lubicie te przeglądy. Patrzcie, jaka fajna kurtka przeciwdeszczowa. 40 zł. Taka rozmiarówka. Ta SK jest, słuchajcie, duża, powiem Wam. Więc fajnie. Tu z kapturem. Takie rozcięcie. Ładny kolor, taki niebieski, ale taki zimny odcień. No i tu jest narysowane, że ona się chowa i mamy taką kieszonkę na suwak i można ją schować w taką małą paczuszkę. Fajna na wyjazdy, słuchajcie. Jakieś takie wyprawy. No i <clears throat> idę dalej, bo mamy fajne spodnie. Takie dresowe. 40 zł. Ładne są. Jeszcze takie zielone. Króluje zieleń, zauważyłam w tym sezonie. Mamy taką fajną bluzę z kapturem. Ma taką kieszonkę i zobaczymy cenę. I cena to 50 zł. Taka rozmiarówka. Och, i tak to jest, jak się nagrywa i pokazuje. Trochę jest to utrudnione, ale się udało odwiesić. No i mamy, słuchajcie, sportowe rzeczy, takie getry długie. Tu mamy L-kę, ale jest taka rozmiarówka i taka cena. I widzę następne takie czarne, klasyczne. I zobaczymy cenę. I cena 50 zł. I słuchajcie, zachęcam Was do moich recenzji kinowych. Będzie tego coraz więcej, bo bardzo fajne filmy wchodzą. Niedługo będą Oscary. Marzec miesiącem Oscarów. 40 zł.
Więc zachęcam Was, słuchajcie, na wyjście do kina i zobaczenie filmów, które są nominowane w tym roku do Oscara. Bardzo dobre produkcje. Mamy do kompletu takie getry, 40 zł. Fajnie z tą bluzką, tworzy komplet. Do tych zielonych pokażę Wam zaraz bluzeczkę wyciętą fajnie. Nawet zgrabna, powiem Wam. 30 zł. No i słuchajcie, mamy fajne też getry niebieskie, które Wam kiedyś pokazywałam, i czarne. One są takie bardziej mięsiste. Cena 50 zł. I
Wprowadź do swojego wnętrza pozytywną energię z kolekcją Candy Street.
dla przypomnienia tak wyglądają. Z takim
A już zupełnie Koszyki w różnych rozmiarach i kolorach już od 12 zł.
dużą gumką.
Poduszka w kształcie kwiatu 30 zł, a ceramiczna doniczka jedynie 15 zł.
Bardzo ładny kolor, Wam powiem. Można sobie taki stworzyć komplet nawet z tą kurtką przeciwdeszczową, którą Wam pokazywałam.
Znajdziesz tu też coś dla łacuchów. Kompleks trzech kolorowych miseczek za 20 zł, patera za 30 zł, a łopatka do ciasta za 10 zł.
Fajnie to wygląda. Tutaj Wam pokazywałam te rzeczy ostatnio, więc zachęcam do moich poprzednich filmów.
A to nie koniec wiosennych superhitów cenowych.
Jest ich bardzo dużo, zachęcam do hauli,
Pepco, pokochaj niskie ceny.
ponieważ nie chcę się, słuchajcie, powtarzać i widzę fajne spodnie z nowości. I tutaj je pokażę. O, hit cenowy. Spodnie rurki niebieskie. Cena 50 zł. Słuchajcie, ja jakoś bardziej wolę proste teraz spodnie niż rurki. Nie wiem, wydają mi się prostsze spodnie bardziej elegantsze niż rurki. Mamy też ciekawą kurtkę jeansową. O, taką klasyczną, bardzo ładna jest. Tu kieszonki, no tak jak słuchajcie, klasyczna kurteczka. Te rzeczy jeansowe mają nawet niezły skład, słuchajcie, bo to jest bawełna i mała domieszka lajkry. I zobaczymy cenę. 70 zł.
Rozmiar jest standardowy, to jest faktycznie SK, jest też XL, więc jeżeli szukacie fajnej kurtki w fajnym kolorze, bo to jest taki ładny niebieski, taki na wyjazdy też, to słuchajcie. No i mamy dżinsy bardzo oryginalne. Popatrzcie, dziewczyny, jakie dżinsy. To wygląda, jakby to było przyszyte, ale to nie jest przyszyte. One są tak zafarbowane, marmurkowe. Marmurek wraca, on jest bardzo ładny, ten jeans. Cena 60 zł. Takie rozmiary. Standardowy widzę rozmiar. Tu mam akurat 40, tu jest taka imitacja kieszeni. Bardzo ładne są te dżinsy, wam powiem, oryginalne. Te mi się akurat bardzo podobają. Coś takiego innego wam powiem. I odwieszam. I pokażę wam taką ładną koszulę, która ładnie by współgrała nawet z tymi dżinsami. Tak jest wykończona. W paseczki, bardzo ładna, mam podobną, więc ja się nie skuszę. 40 zł. Ale jeżeli potrzebujecie coś takiego, z tyłu jest dłuższa, więc też fajnie. Można wziąć rozmiary dwa większe i taką luźną do getrów nawet. Fajnie z tymi jeansami, patrzcie, kolorystycznie to ładnie bardzo pasuje. I słuchajcie, idziemy dalej, bo mamy fajną bluzę w paski, która też jest przedstawiona jako hit. O. I kosztuje, słuchajcie, 50 zł. Taka rozmiarówka. A paski zawsze są modne, z takim serduszkiem, z tyłu dłuższa i z kapturkiem. No i kochani, z tego miejsca Wam życzę jak zwykle cudnego dnia. Pamiętajcie o zostawieniu serduszka, jeżeli lubicie długie przeglądy. I do zobaczenia. Hejka!